going 12 days of the week dni tygodnia tak dni tygodnia days of the week days, days of the week, week. Yeah. poniedziałek monday monday, monday. wtorek tuesday. tuesday tuesday środa wednesday wednesday czwartek thursday thursday, thursday. Um, piątek friday Friday. Sobota, Saturday. Saturday. Niedziela, Sunday. Sunday. Teraz jaki jest Twój ulubiony dzień tygodnia? What's your favorite day of the week? What's your favorite day of the week? I odpowiadamy na przykład, że moim ulubionym dniem tygodnia jest piątek, ponieważ zaczyna się weekend. My favorite day is a Friday, because the weekend starts. My favorite day is Friday because the weekend starts. Albo, because, albo ponieważ mogę długo spać because I can sleep long. Because I can sleep long. Albo bo mogę iść do kościoła. To the church. To the church. Nie muszę iść do szkoły. I don't have to go to school. I don't have to go to school. I jeszcze liczby, numbers. Numbers. Jeden to one. One. Dwa, two. Two. Trzy, three. Three. Cztery, four. Four. Pięć, five. Five. Sześć, six. Six. Siedem, seven. Seven. Osiem, eight. Eight. Dziewięć, nine. Nine. Dziesięć, ten. Ten. Jedenaście, Eleven. 17 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 24 24